Cześć, tutaj Hubert z kanału Hubertluck LEGO. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam przedstawię mojego mini-moca o nazwie Bar Rybny. Lecimy! Na mocu możemy zobaczyć Mary Jane Watson z y, zestawów z Spider-Man Far From Home oraz gościa, który kupił właśnie pizzę właśnie w tym barze. A to jest customowo przeze mnie zbudowana figurka, ma głowę klona oraz ciało Qui-Gon Jinna. Oraz na mocu możecie zobaczyć również Obiego Bena Kenobiego z zestawów yy, od czwartej części Gwiezdnych Wojen. Akurat ta, ta figurka pochodzi z zestawu z dwa tysiące osiemnastego roku. Ostatnią osobą na tym mocu jest właśnie ten taki sprzedawca oraz osoba, która smaży te ryby. To jest customowa figurka wykonana przeze mnie z głową szturmowca z Lego Star Wars, torsem Sarumana z Lego Władca Pierścień oraz tymi główką, tą łysą główką od Alfreda z Lego Batman Film. A teraz przedstawię wam tego moca tak bardziej dokładnie. O, tutaj mamy Obi-Wana Kenobiego, który właśnie je jakąś rybę. Tutaj mamy stoliczek, przy którym on siedzi. Mary Jane, która też zamawia jakąś rybę. Oraz tego gościa, który odchodzi z ćwiartką pizzy. W środku to wygląda mniej więcej tak. Właśnie tutaj mamy tego gościa, co smaży te ryby, tą pizzę. Tutaj mamy właśnie jego grill oraz stoliczek. To jest wszystko na tym mocu. Komentujcie, subskrybujcie yy, oraz zostawiajcie łapki w górę. Cześć!